Jesteś przedsiębiorczy? Przyjdź i załóż własny biznes. Własny biznes jest możliwy również na studiach. Najłatwiej, najszybciej i najmniej ryzykownie założyć praktycznie każdy biznes w Akademickim Inkubatorze Przedsiębiorczości przy Wyższej Szkole Bankowej w Toruniu i w Bydgoszczy. Masz pomysł na biznes? Zapoznaj się z naszą ofertą. Skorzystaj z osobowości prawnej, z obsługi księgowej, prawnej, gospodarczej, ze wsparcia, wsparcia kadry inkubatora i zrealizuj, zrealizuj swój własny biznes właśnie w inkubatorze przy Wyższej Szkole Bankowej. Model wsparcia inkubatora, które, który proponujemy, jest jedynym modelem w Polsce, który ułatwia zakładanie działalności gospodarczej, realizację pomysłów biznesowych i właśnie to pozwoli nam stworzyć aktualnie sześćdziesiąt cztery firmy. W całej historii pięcioletniej działalności inkubatora było to ponad sto pięćdziesiąt firm. W dwa tysiące dziewiątym roku zostaliśmy uznani jako drugi inkubator w kraju. Przychodzą Wam do głowy jakieś pomysły, nie bójcie się ich realizować, bo są instytucje, są możliwości, modele wsparcia, które pozwolą Wam najłatwiej, najszybciej i najmniej ryzykownie rozpocząć praktycznie każdy biznes właśnie w inkubatorach. Więcej na w w w kropka inkubatory kropka bydgoszcz kropka p l.